Po czym poznać, że mężczyzna ma ochotę na seks? Bo oddycha. Tak mówi stare powiedzenie. Ale to jest oczywiście żart z tego, że mężczyzna jest zawsze gotowy i zawsze ma ochotę na ten seks. Oczywiście jest to wierutna bzdura. Nigdy tak nie jest. Szczególnie w czasach, kiedy mamy sytuację tego typu, że mężczyzna jest zestresowany, jest zdołowany, ma różnego rodzaju problemy, to wcale nie odnosi się do tego, że on ma ochotę na seks. On to często wcale się nawet nie odnosi do tego, że bardzo pragnie właśnie takiego fizycznego spełnienia. Bardziej potrzebuje czułości, potrzebuje zrozumienia, bardziej potrzebuje kontaktu ze swoją partnerką niż tego, żeby z nią uprawiać seks. I to często sporo wyjaśnia zachowanie mężczyzny. To może się nam wydawać, znaczy może się kobietom wydawać, że wcale tak nie jest, że tylko ty jako kobieta masz tą ochotę na seks lub nie. U mężczyzny jest podobnie. To męskie libido to bardzo delikatna roślinka. Bardzo łatwo jest z nią mieć problem. Dzisiaj właśnie chciałbym poruszyć ten temat, bo poruszałem wiele takich rzeczy związanych z kobietami do tej pory, a nie poruszałem tematów związanych z mężczyznami. Więc dzisiaj typowo męski temat, czyli męskie libido. Zapraszam Cię do obejrzenia części merytorycznej. Nazywam się Maciek Ziegler. Prowadzę ten kanał przed setką. Staram się pokazać różne odcienie i blaski, poruszać tematy, które może nie są za często poruszane, a jednak czasem powinny być, bo warto, żebyś wiedziała, jak to jest z tym twoim partnerem, żebyś czasami weszła w jego buty, tak jak postaram się wprowadzić w tym filmie i postaram się pokazać, jak to wszystko wygląda z męskiej perspektywy. Zapraszam do oglądania części merytorycznej tego filmu. Cześć! Witam Cię na kanale Jeszcze przed setką.
Jeszcze przed setką, czyli wszystko, co robię i mam zamiar robić przed moimi setnymi urodzinami. Czy zdążę? Czy dożyję? Tego nie wiem. Jednak mam zamiar robić w tym kierunku wszystko, by nie tylko dożyć, ale także się cieszyć życiem, które jeszcze mam przed sobą. Stworzyć je takim, od którego nie będę chciał uciec. To, co widzisz na moim kanale YouTube, to treści podzielone zgodnie z heksagonem szczęścia Fryderyka Karzełka na 6 obszarów. Obszar zdrowie, obszar praca, finanse, wbrew pozorom nie zależą od pracy, relacje, miłość, związki, hobby oraz premanentny rozwój osobisty, czyli pro. Na tym kanale poruszam temat dobrego, szczęśliwego i przede wszystkim spełnionego życia. Chcę, by moje takie było. Jeśli ty też, zaglądaj tu częściej. Stwórz ze mną swoje życie takie, od którego nie będziesz chciał, chciała uciec. Partnerem filmu jest Grupa Sukces Studio, na którą składają się Sukces Studio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagających. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Przy okazji naprawiamy też strony, administrujemy nimi, poprawiamy, robimy wszystkie rzeczy, aby strona klienta poprawnie działała oraz była bezpieczna. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych. Przy okazji pozycjonując strony internetowe, sklepy. Ludzie, zdarza się, że kłamią. Dane nie. Dlatego tworząc treści oparte o dane, zawsze wygrywamy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google na platformach Meta, Facebook, Instagram i LinkedIn, podkręcając wszystko to, co wymieniłem wcześniej. Kursy Sukces Studio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę Sukces Studio. Zapraszam Cię do współpracy z nami. Sprawiamy, że rzeczy się dzieją. Odezwij się teraz. Całodobowo możesz do mnie napisać. W tym celu wypełnij formularz dostępny na stronie głównej successstudio.pl. Wyślij i oczekuj odpowiedzi ode mnie. Zwykle dość szybko odpowiadam.
Czy mężczyzna powinien mieć ochotę na seks zawsze i niezależnie od okoliczności? Wbrew pozorom to pytanie dotyka tak naprawdę zdrowia psychicznego mężczyzny. A nie jest ono zbudowane tylko na tym, że jak maszyna podchodzi do seksu, tak? Bierzmy pod uwagę, że jeżeli zajmiemy się tą częścią, nazwę to zwierzęcą człowieka, czyli tego instynktu przetrwania, to kobieta ma znaleźć jak najbardziej atrakcyjnego samca, najlepiej takiego, który da jej utrzymanie, będzie też w stanie być zdrowy fizycznie, no bo wtedy może być to z tego zdrowe potomstwo. Na dodatek powinien być to ktoś, kto się nią zaopiekuje, czyli zapewni jej spokój, bezpieczeństwo i ewentualnie to samo zapewni jej potomstwu. To tak mocno obdzierając to wszystko z całej romantycznej otoczki. A mężczyzna, jeżeli chodzi o mężczyznę, szuka, no nie oszukujmy się, wiele partnerek, ponieważ on ma zapewnić przetrwanie gatunku. I de facto im więcej partnerek zapłodni, tym jest większa szansa na przetrwanie tego gatunku. To mówi definicja, mocno biologiczna. A jak jest w praktyce? W praktyce to, jak żyjemy na co dzień, tak to jak działamy na co dzień, to powoduje to, że to męskie libido jest w wyższym poziomie lub niższym. Bierzmy pod uwagę, jak to, odwołam się do takich starszych czasów. Jeżeli mężczyzna, kiedy w ogóle była chęć na prokreację z obydwu stron? Wtedy, kiedy był czas pokoju. Jeżeli był czas wojny, jeżeli był czas bitwy o życie często, no to wtedy nie był to czas na prokreację, nie był to czas dobry na to, aby rodziły się dzieci, tak? Dzieci najbardziej się rodziły wtedy, kiedy był pokój. No bo były do tego potrzebne bezpieczeństwo, spokój i inne tego typu rzeczy. Na wychowanie tych dzieci też to wszystko było potrzebne, a nie czas wojny. No i podobnie można to odnieść na dzień dzisiejszy. I teraz Ochotę na seks miał samiec, który odnosił zwycięstwa. Poszedł na polowanie, upolował coś tam, co było dobre do jedzenia, no i dobra, spełnił swoją rolę i tutaj już kobieta miała gotować, wszystko pięknie, on mógł się zająć tam ostrzeniem dzidy czy inne tam takie rzeczy, a przy okazji miał już wtedy ochotę na seks, no bo swoją rolę spełnił i właściwie zrobił to, co trzeba. Podobnie było z rycerzem, który wracał z bitwy czy z turnieju, pełen chwały, no to też wiadomo, że miał mnóstwo tej ochoty na seks. Jak to jest w współczesnych czasach? Czy współczesny facet odnosi na co dzień zwycięstwa? No niekoniecznie, więc sobie w różny sposób to próbuje rekompensować. To stąd całe tłumy mężczyzn, którzy na przykład uwielbiają oglądać mecze. Oni się identyfikują ze swoją drużyną. To jak drużyna wygrała, a masz zapalonego w domu kibica, to będziesz mieć wspaniały seks. Bo on czuje, że on wygrał. No nie wygrał, no, oglądał na telewizorze coś tam, czy poszedł na ten stadion, tam jego drużyna wygrała, więc on wraca jako zwycięzca. No i będzie wspaniały seks, bo on wtedy ma dużo ochotę. Gorzej jak drużyna przegrywa, no to wtedy niestety jest trochę słabiej i wtedy niestety niekoniecznie to zadziała tak, jak mogłoby. No dobrze, rozgadałem się, a przejdźmy do konkretów. Mam nadzieję, że przedstawiłem Ci to, że libido to nie jest stała wartość, ale przejdźmy do konkretnych rzeczy, które się na to składają. Proszę Ciebie bardzo. Wbrew stereotypom libido to nie stała wartość, lecz dynamiczny efekt wielu czynników, takich jak poziom stresu, jakość snu i regeneracji, samopoczucie, poczucie sukcesu lub porażki i aktualny stan hormonalny. Badania pokazują, że właśnie to, że zwyciężyła ta drużyna, czy mężczyzna w swojej głowie czuje, że odniósł sukces. Na przykład, sam łapałem się na tym, że jeżeli zdobyłem jakiegoś klienta, to ja byłem królem. Wracałem do domu, kurczę, no, jestem królem po prostu. Zwyciężyłem. Wracam do domu jako zwycięzca. Ale jeżeli przegrałem, jeżeli nie udało się pewnych rzeczy załatwić po mojej myśli, no ten dzień był raczej totalną porażką, no to umówmy się, że libido nie było na najwyższym poziomie.
Owszem, potrafiłem u siebie wywołać pewne tam rzeczy, które były z tym. Mogłem się do tego odwołać, żeby powrócić do pewnych tam sprawności, ale to nie było to. Zupełnie inaczej do tego się podchodzi jako ten właśnie zwycięzca. No dobra. W takim razie mamy omówioną tą i drugą opcję. No, co by nie powiedzieć, to jest udowodnione naukowo. Jeżeli mamy jakieś różnego rodzaju problemy, frustracje, to nawet najlepsza dieta, dbanie o siebie i wiele innych elementów, no nie spowoduje to, że w krytycznej chwili będziemy w stanie stanąć na wysokości zadania. Ten korzeń nie zapłonie. Na koniec chciałbym wspomnieć jeszcze coś takiego. Dlaczego w ogóle warto poruszać ten temat i dlaczego warto o tym mówić? Ja wiem, że mężczyźni bardzo nie lubią tego tematu. Nie będą pokazywali i wyjaśniali pewnych rzeczy. Oni, mam wrażenie, że czasami nawet nie zdają sobie sprawy z pewnych mechanizmów, jakie nimi rządzą. No cóż, kobiety też często nie zdają sobie sprawy z tego, dlaczego na przykład w tym momencie są wściekłe. Przecież kochają tego faceta, a wydarły się na niego tak, jakby, nie wiem, był jej największym wrogiem. A przecież go kocha. No to o co tu chodzi? To zupełnie nie jest racjonalne. I to dlatego, że kobiety nie potrafią same siebie zrozumieć. Nie potrafią przez to panować nad swoimi niektórymi reakcjami. Ale podobnie jest z mężczyznami. To jest temat tabu ewidentnie i nie jest poruszany. Więc jak to wygląda? Dlaczego warto o tym mówić? Bo presja stałej gotowości w relacjach i kulturze społecznej jest realna. Bo świadomość, że libido zmienia się w reakcji na stresory, pomaga lepiej zrozumieć siebie i zdejmować z siebie niepotrzebne poczucie winy. Bo to tworzy przestrzeń do szczerej i partnerskiej komunikacji. A czy w Twoim otoczeniu jest miejsce na rozmowę o takich rzeczach? Czy macie możliwość porozmawiania o tym w domu, wśród przyjaciół, czy nawet w innym miejscu? Czy w ogóle ten temat jest poruszany? Dlaczego tak się dzieje? Ja wiem, że w tej chwili dożyliśmy czasów, że możemy to robić czysto mechanicznie. Łykamy tam niebieską tabletkę albo jakieś tam inne, konar zapłonie i jest dobrze.
No nie jest dobrze, bo mamy to sztucznie wywołane, a nie jest to tak, że to jest to przypieczętowanie naszego zwycięstwa. Nie jest to tak, że to nasienie, które dostaje partnerka, które wbrew pozorom jest jej też potrzebne do wielu innych rzeczy, ale to już jest biologia i nie będę to dzisiaj wchodził, to wbrew pozorom też jest wyższej jakości, jeżeli nie wychodzi od zestresowanego człowieka, sfrustrowanego, zmęczonego, tylko od człowieka, który jest szczęśliwy, pełen entuzjazmu, radości, szczęścia i miłości do swojej partnerki. To wszystko składa się w jedną całość. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę udało mi się przybliżyć pewne tematy z tym związane. Zapraszam Cię oczywiście do zajrzenia na stronę moją Przed100.pl. Zaglądaj też na mój kanał Przed setką. Jeżeli film Ci się podobał, zapraszam do sekcji komentarzy. Napisz o tym, czy uważasz, że takie tematy powinienem bardziej poruszać na tym kanale. Staram się ruszać różne tematy w tych 6 obszarach heksagonu szczęścia. Mam nadzieję, że ten też uznasz za ciekawy. I de facto to, czy będą się pojawiały kolejne filmy, zależy od tego, czy pojawi się tu trochę chociaż komentarzy. Chcę widzieć, że rzeczywiście to coś daje, że chcesz oglądać tego typu materiały, bo pomysłów na materiały mam mnóstwo. Zresztą zobacz, tu dwa kolejne filmy, które polecam Ci w tym momencie. Zobacz, akurat to nie przypadek, że właśnie je masz okazję zobaczyć, więc zobacz je. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Życzę Ci wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia. Na razie.